There are just too many times that people have tried to look inside of me, wondering what I think of you, and I protect you out of courtesy. Too many times that I've held on when I needed to push away, afraid to say what was on my mind, afraid to say what I need to say. Too many things that you said about me when I'm not around. You think having the upper hand means you gotta keep putting me down, but I've had too many standoffs with you, it's about as much as I can stand, so I'm waiting until the upper hand is mine.
1 minute you're on top,
The next you're not, watch it drop,
making your heart stop.
Just before
Dzień dobry Państwu. Dzieło zostało ukończone. Oto i on. Byli tacy, co mówili, że mi się nie uda w tym roku. Ale jest dzisiaj 29 grudnia 2025 i dzisiaj kurier przywiózł ostatnią rzecz, jakiej potrzebowałem, czyli oponki, które wrzuciłem i jest już wszystko gotowe do jazdy. Oczywiście nie dało się pojeździć jeszcze tym rowerem, bo na zewnątrz jest lód, zimno i w ogóle tragedia, więc cały czas tłukę się na Zwifcie i tym samym zamykam sezon 2025 z marnym wynikiem około 11 tysięcy kilometrów. No cóż, taki chudziutki rok, ale było dzięki temu więcej okazji do porobienia innych rzeczy, do poczytania fajnych książek i jak zwykle ze Zwiftowej biblioteczki polecam Wam to, Lew Tołstoj, Spowiedź. W formie audiobooka sobie przerobiłem i taka niszowa książeczka Omni Helium. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Jak ktoś lubi tematy Junga, to polecam, szybko się czyta. Warto czytać, warto się odłączyć, poczytać trochę książek. Lecimy z rowerem. Od ostatniej aktualizacji wpadły koła, oczywiście. Wszystkie pozostałe elementy też już są na miejscu. Owijka, ustawione klamki, przycięty maszt, łańcuch, cyka, pyka i można jeździć. Koła, które tutaj wrzuciłem, to najnowszy model Evanlite na karbonowych szprychach, na bardzo leciutkich piastach. Zestaw tych kół waży około 1220 gramów, więc bardzo fajna waga, profil 50 i no cóż, no chyba będą fajne, nie? Ogólnie jeżeli chodzi o karbonowe szprychy, to spodziewam się bardzo agresywnej sztywności tych kółek. Zobaczymy, jak to się będzie kręciło. Opony, które wleciały, to Pirelli P0 Race RS w rozmiarze 28 i układają się bardzo, bardzo przyjemnie na tych obręczach. Te obręcze mają wewnętrznej szerokości 23 mm, co daje bardzo ładny profil aero tutaj. W ogóle cały aero, nie? Fajny, fajny sprzęt wyszedł. Waga całego sprzętu wyszła na poziomie 7,2 kg.
Miałem nadzieję na 7,0, ale nie jest źle. Mógłbym jeszcze wyrzucić to aluminiowe jarzmo, na przykład wrzucić karbonowe, zapłacić za to 800 zł, zapłacić tam kolejne 500 zł za zestaw tytanowych śrubek, ale czy by mi to coś dało? No nie wiem, chyba wiecie jak jest, nie? Czy jest taka potrzeba? Nie, może się będę w to bawił, może sobie wymienię też ośki w tych pedałach, o czym mówiłem już wcześniej. Zobaczymy. Na razie jestem zadowolony z tego, jak to wyszło. Jest lżej w porównaniu z moim poprzednim rowerem, dużo lżej. Jest aero, więc powinno się jeździć, wiecie, fajnie w tym sezonie. Macie kod rabatowy na hasło Moc Roślin w evanlite. Szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu. Piszcie, co sądzicie o nowym sprzęcie. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Wszystkiego dobrego. Hej.